Rozmawiamy z Piotrem Wernerem, współwłaścicielem grupy Sferis Knockout Promotion. Przed chwilą dowiedzieliśmy się oficjalnie, że ósmego listopada w Krakowie odbędzie się walka Tomasza Adamka z Arturem Szpilką. Jak przebiegały negocjacje? Trudny to był orzech do zgryzienia?
No, negocjacje nigdy nie są łatwe, a szczególnie z Arturem Szpilką, także ja myślę, że tutaj mogę, mogę sobie upatrywać w fakcie, że udało mi się osiągnąć porozumienie z Arturem jako, jako jeden, jedno ze zwycięskich starć z nim. Także ja już z Arturem wygrałem, zobaczymy, jak Artur będzie walczył z Adamkiem, ale myślę, że będzie to boksersko bardzo dobra walka. Zwycięży lepszy. Myślę, że warte będzie tego i tej hali, tych osiemnaście tysięcy ludzi, żeby przyszło i żeby to zobaczyło na własne oczy, bo będzie to jednorazowe przeżycie.
Przed e, kilkoma dniami pojawiło się nazwisko Mariusza Wacha też jako alternatywa dla Artura Szpilki. To przyspieszyło jakoś negocjacje? To był taki straszak na Artura Szpilkę?
Nie, to nie był straszak na Artura. Ja myślę, że tutaj było to więcej w tym takiej prawdy medialnej, aniżeli prawdziwej. Tutaj Wach tak naprawdę do tej walki nie był przymierzany na, na poważnie. Od początku myśleliśmy o walce Szpilka-Adamek i tak się to w końcu skończyło.
Czego możemy się spodziewać? osiemnaście tysięcy, wielka hala, nowa hala w Krakowie. Czego możemy się spodziewać po tej całej gali?
Ja myślę, że możemy się spodziewać bardzo dobrego bokserskiego wieczoru, ponieważ wszystkie inne e, pojedynki, które się odbędą, a odbędzie się ich jeszcze sześć z karty zawodników, będą pojedynkami bardzo dobrymi, polskimi pojedynkami. Będzie dużo pojedynków rewanżowych, także ja myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie i naprawdę Kraków w tym dniu będzie stolicą polskiego boksu. Ja myślę, że te wszystkie pojedynki, które się odbędą w Krakowie, tak się fajnie składa, że za niecały rok tak podobnej wielkości hala będzie oddawana w Gliwicach, więc być może tą galę w całości przeniesiemy za rok do Gliwic.
Bilety to jest kwestia, która na pewno teraz wielu kibiców interesuje. Kiedy trafią do sprzedaży, jaka będzie cena?
No, bilety będą dla wszystkich, dla każdej kategorii zasobnej, zasobności każdej kieszeni, od czterdziestu złotych do, do paru tysięcy. Ja myślę, że tutaj każdy znajdzie swoją półkę cenową. Bilety ruszą, w sprzedaży się pojawią w Eventimie i w e-bilecie od pierwszego sierpnia. Już w tej chwili nas kibice zasypują mailami, zapytaniami o to. Troszkę jeszcze cierpliwości, za tydzień wszystko już będzie jasne i wszystko już będzie do kupienia.
Jak będzie wyglądała gala od strony organizacyjnej? Bo jest to z tytułu gala Polsat Boxing Night, natomiast podobno w dużej części partycypuje w, przy organizacji gali grupa Sferis Knockout Promotions.
No praktycznie uzgodniliśmy z Polsatem, że my ją, my ją będziemy organizować. Polsat daje, daje swoją nazwę, zawierzył nam jako organizatorom, że sobie poradzimy. No myślę, że, że tak się właśnie stanie i ta współpraca będzie już współpracą stałą.
To z pewnością największa i najważniejsza chyba gala w całej historii grupy.
No myślę, że po, po trzynastu latach doszliśmy do tego momentu, że or- będziemy organizowali coś, co w Polsce się wykreowało jako najważniejsza gala, jako największa gala. Myślę, że to jest też taki rodzaj uznania naszej pracy, którą z Andrzejem Wasilewskim włożyliśmy. Doszusował ostatnio do nas Tomek Babiloński, więc, więc mamy teraz taki triumvirat, trój, trójkąt męski, ja bym powiedział. I, i, i tutaj no, wszystko wskazuje na to, że, że będziemy, że będziemy robili te wyzwania i podejmowali się tych wyzwań w przyszłości częściej.
Taką jedną z ważnych kwestii organizacyjnych, być może nie dotyczących, dotyczących samej gali, ale walki Adamek Szpilka jest kwestia sparring partnerów. Tutaj na pewno będzie trzeba włożyć trochę pieniędzy. Czy już e, trener Fiodor Łapin jakąś listę życzeń przedstawił?
To pozostawiamy właśnie Fiodorowi Łapinowi, to jest uznany fachowiec i tej klasy fachowiec, że on nie potrzebuje tej podpowiedzi, on doskonale wie, jakich sparring partnerów potrzebuje. Myślę, że będziemy tutaj sięgali po zawodników bloku wschodniego, bo to są zawodnicy wytrzymali, bardzo solidni, solidnie podchodzą do tych sparingów. Kto wie, czy nie pojawi się nawet tutaj Głazkow na, na jednym, na jednym ze sparingów dla Artura. No ale tak jak mówię, ponieważ dopiero dzisiaj tak naprawdę ta machina zaczyna ruszać, myślę, że najbliższe dni pokażą, kogo będziemy musieli kontraktować na to, żeby tutaj przyjechał do Polski, do Artura.
Jeszcze może na zakończenie takie pytanie, które w zasadzie powinienem zadać na początku, dużo wcześniej. Nie baliście się wystawić Artura na Tomasza Adamka?
Wie pan, w boksie nie ma miejsca dla tych, co się boją. My jako menadżerowie się nie boimy, no po pierwsze my nie wchodzimy do tej klatki, to jest po pierwsze, a po drugie Artur, jak pan doskonale go zna, to jest chłopak o mentalności zwycięzcy. On nie dopuszcza takiej myśli, że może przegrać, chociaż mu się to raz zdarzyło, ale to był wypadek przy pracy, ja myślę. I najwyższy czas, żeby, żeby tą jego karierę pchnąć szybko do przodu, a taką właśnie walką jest w stanie to osiągnąć i szybko znaleźć się w dziesiątce najlepszych ciężkich na świecie.
Na pewno ta hala osiemnaście tysięcy nie pomieści wszystkich sympatyków pięściarstwa, którzy chcieliby zobaczyć tę walkę. Walka będzie pokazana w systemie pay-per-view. Czy są już jakieś informacje na temat ceny dostępności tej usługi, czy to pozostaje w gestii Polsatu?
Tak, to Polsat Cyfrowy właściwie już ustalił cenę czterdzieści złotych. To będzie w pay-per-view we wszystkich stacjach sportowych, będzie to w telewizjach kablowych, telewizjach internetowych, będzie również w telewizji kablowej do Stanów Zjednoczonych. Także no myślę, że każdy prawdziwy kibic bokserski będzie chciał tą walkę zobaczyć tu i teraz, czyli tego wieczoru ósmego listopada około godziny dwudziestej trzeciej w prime time wyjdą ci dwaj gladiatorzy na ring i wtedy myślę, że cała bokserska Polska będzie to oglądała.